Czy kiedykolwiek udało ci się całkowicie uciszyć hałas świata zewnętrznego i po prostu wsłuchać się w swój wewnętrzny głos? Większość ludzi nie znosi ciszy, bo cisza to jedyne miejsce, przed którym nie da się uciec. Tam jesteś tylko ty. Maski opadają, role się kończą. W ciszy nie możesz się przed sobą ukryć. Współczesne życie to nieustanny pośpiech, chaos, hałas. W tle zawsze coś gra. Powiadomienia, wiadomości, rozmowy, myśli. Ale w tym wszystkim ginie najważniejszy głos. Twój własny głos. Prawdziwa przemiana zaczyna się nie na zewnątrz, lecz w środku. A droga do wnętrza prowadzi przez ciszę. Cisza to nie słabość, to odwaga. Bo tylko ten, kto ma odwagę wejść w ciszę, jest gotów usłyszeć samego siebie. W ciszy myśli stają się wyraźniejsze, wypierane lęki wypływają na powierzchnię. Zaczynasz dostrzegać, czego naprawdę pragniesz. Cisza nie ucisza, cisza ujawnia. Rainer Maria Rilke powiedział: spójrz w siebie, bo tam jest cały świat. Ale my ciągle jesteśmy na zewnątrz, prawda? Nowe powiadomienia, szybkie decyzje, wypalone relacje. Rzadko kiedy pukamy do drzwi naszego wnętrza, a tam czeka coś niezwykłego. Prawdziwe ty. Cisza nie przynosi samotności, przynosi głębię. Wszystko, co o sobie zapomniałeś, cisza ci przypomni. Uczy zwalniać, a kiedy zwalniasz, zaczynasz widzieć swoją twarz, swoje serce, swój wewnętrzny głos. I może po raz pierwszy słyszysz go naprawdę. Cisza to nie tylko ucieczka od świata zewnętrznego, ale też od chaosu wewnętrznego, bo nasz umysł nigdy się nie zatrzymuje. Echo przeszłości, lęki o przyszłość, wszystko to szumi w naszych uszach. Cisza to przeprawa przez ten szum, by usłyszeć istotę. Carl Jung powiedział: ten, kto patrzy na zewnątrz, śni. Ten, kto patrzy do środka, budzi się. Cisza jest pierwszym krokiem do przebudzenia. Wielcy liderzy, artyści, myśliciele. Wszyscy cenili ciszę, bo twórczość i intuicja objawiają się w ciszy. W hałasie słyszysz tylko echo, ale w ciszy przemawia prawda. Milczenie to nie bierność, to świadomy wybór. Bez względu na to, jak głośny jest świat, w sobie możesz stworzyć przestrzeń. W tobie jest pokój. Pokój, do którego nie dochodzi hałas ani cudze opinie. On należy tylko do ciebie, a droga do niego prowadzi przez ciszę. Wielu duchowych nauczycieli mówi, że oświecenie zaczyna się od ciszy.
Medytacja w filozofii indyjskiej, zikir w sufizmie, zazen w zenie. Wszystkie mówią jedno. Zamilcz i słuchaj. Bo głos wszechświata to czasem tylko szept, a szeptu nie usłyszysz w hałasie. Pamiętaj, najgłębsze odpowiedzi są ukryte w ciszy, a jedna chwila ciszy może być bardziej przemieniająca niż całe lata w hałasie. Zatrzymaj się, weź oddech, zamknij oczy. Słyszysz ciszę? To tam jesteś. Zaczynamy.